Historii. Stalin jeszcze przed wojną dokonał takiego zwrotu w kierunku nacjonalizmu. Zrehabilitowano rosyjski nacjonalizm i takim symbolicznym wydarzeniem było pojawienie się w Związku Sowieckim nowego hymnu państwowego. Do tej pory rolę hymnu pełniła międzynarodówka. I oto 1 stycznia 1934 roku po raz pierwszy zabrzmiał nowy hymn rosyjski, do którego słowa napisał Siergiej Michałkow. Charakterystyczne są jego pierwsze wersy. Nierozerwalny Związek Wolnych Republik złączyła na wieczność Wielka Ruś. Józef Smaga tak to tłumaczy. Jak przystało na tekst tej rangi, był on utrzymany w duchu wzorowej nowomowy, dialektycznie łącząc sprzeczność. Republiki wchodzące w skład Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich są wprawdzie wolne, ale na wieczność złączone przez Wielką Ruś. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin 1768. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku, użytkownik Barzanin 1768 oraz na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.